Dziękuję bardzo. Ja nazywam się Andrzej Leszczyński, pracuję w PKO Banku Polskim i jestem z tego dumny. A przedstawię Państwu bank trochę w innej perspektywie. Po pierwsze, chciałbym, żeby ci, którzy nie wiedzą, co to jest PKO Bank Polski, zrozumieli skalę. Co czwarty obywatel w Polsce ma konto w tym banku. To jest ponad 6 milionów ludzi. To daje skalę, rozmiar. Bank zarządza 200, już myślę, że w tej chwili 200 miliardami złotych aktywów. Jak pomyślicie o tym, ile to jest pieniędzy, to też daje pojęcie skali. To jest 1200 oddziałów, 1200 agencji, 2,5 tysiąca bankomatów, grubo ponad 20 tysięcy pracowników, więc pewnie jak poszukacie w rodzinach, to ktoś z nich pracuje. Jest to ogromna machina. W przypadku, gdyby ten bank stanął, to w pewnym momencie zatrzymuje się nasza gospodarka, ponieważ przez ten bank przepływa większość pieniędzy w naszej gospodarce. Jest to ogromna rzecz. Co napędza bank? Jak się nad tym zastanowimy, to bank napędza wartości. Co jest ważne dla banku? Bardzo ważna jest dla nas wiarygodność. Dlaczego? Ponieważ powierzono nam te 200 miliardów, to musimy być wiarygodni, żeby je utrzymać. Musimy się tak zachowywać. Ważna dla nas jest satysfakcja klienta, żeby te 6 milionów ludzi z nami zostało, ich przybywało. Musimy się ciągle doskonalić, być coraz lepsi, nie zakładać, że jesteśmy idealni, mamy konkurencję na rynku. Musimy być przedsiębiorczy, mieć nowe pomysły, nowe idee, próbować robić nowe rzeczy. Jak spojrzymy na te wartości, to odnosząc je do tej konferencji, chciałem się z wami podzielić i zastanowić, czy open source nam w tym pomaga. Czy open source jest wiarygodny, wpływa na satysfakcję klienta, ciągłe doskonalenie. Co to jest dla mnie wiarygodność jako człowieka od IT? To jest to, że moje systemy są dostępne. Jeżeli przyrzekłem, że dostępność ma być 99%, to ja mam to dostarczyć. Co to jest satysfakcja klienta? To to, że dostarczam różne rzeczy na czas. Jeżeli obiecałem dowiezienie projektów w czasie, to ja mam je donieść. Co to jest ciągłe doskonalenie? Że staram się ulepszać moje systemy, staram się mieć ich większą dostępność, lepiej działające. Przedsiębiorczość? Próbujemy nowych rzeczy, nowych projektów, których ktoś inny nie zrobił. Jeżeli spojrzę na to, to dla mnie open source jest wiarygodny. Sporo z moich systemów działa w oparciu o open source. Dostępność systemów jest bardzo wysoka. Realnie mogę powiedzieć, że w banku PKO i w innych bankach open source jest używany. Realnie. Wasze pieniądze działają w oparciu o te systemy, więc są to systemy wiarygodne. Czy nasi klienci wewnętrzni są zadowoleni z open source'u? Tak. Moi klienci to jest między innymi development. Oni coraz częściej wybierają open source. Zaczyna to być technologia pierwszego wyboru. Linux, JBoss, Java, jakkolwiek czy ona jest open source'owa do końca, czy nie, Apache, te wszystkie technologie są coraz bardziej popularne w bankach, czyli w instytucjach normalnie konserwatywnych. Czy następuje ciągłe doskonalenie tego softu? Tak. Są kolejne wersje, rzeczywiście się to dzieje, są nowe funkcje, jest coraz lepiej. Czy w oparciu o ten soft można stosować przedsiębiorczość? Tak. Ludzie wymyślają bardzo ciekawe i różne rzeczy. Więc mogę powiedzieć, że z praktyki open source spełnia te wartości, jest używany w ten sposób w banku. Jak to wygląda realnie? Na platformie x86 mamy w tej chwili 226 Linuxów i to różnych. To nie jest farma jednolitych Linuxów. One są używane do bardzo różnych systemów. Do systemów czasu krytycznego, które działają 24/7. Do systemów, dzięki którym dostajecie się do waszych pieniędzy w banku. Używamy 5 klastrów Linuxowych. To jest rzecz też dosyć rzadko spotykana w tej chwili. 68 JBossów, 30 Tomcatów. Nie zawsze to widzicie, ale wasze pieniądze działają w oparciu o open source. Co rzadko spotykane, mamy 76 środowisk Linuxowych na mainframe'ie. 10 Postgresów, 21 SQL-i. Na mainframe'ie również dużo systemów działa. Także jeżeli korzystacie z usług banku, to pod spodem macie mnóstwo open source'a. Nie jest to jedyna technologia, której używamy, ale tego jest naprawdę dużo i przybywa. Co ciekawe, w tej chwili kończymy powoli projekt schodzenia z dużych korporacyjnych Unixów na rzecz Linuxa. I jako klienci mam nadzieję, że nie zauważyliście spadku dostępności, a zauważyliście wzrost dostępności systemów w banku. Jest to przezroczyste dla was, ale my to robimy. Jak wygląda typowe użycie w tej chwili architektoniczne open source'a? Najczęściej spotykane. Typowy klaster bazodanowy, który jest używany w bankowości. Pod spodem mamy dwie macierze dyskowe z replikacją. Na górze mamy dwa serwery Intelowe. Używamy Linuxa. Zamiast Unixów korporacyjnych przechodzimy na Linuxa i to się dzieje. Czasami używamy Linux klastra, natomiast najczęściej Veritas klastra. I to, co jest zaznaczone na granatowo, to jest obszar, gdzie prosimy społeczność open source'ową o doskonalenie jeszcze produktów i z chęcią przejdziemy na inne produkty. Jakkolwiek Veritas Cluster jest bardzo dobrym narzędziem. A powyżej używamy najczęściej bazy danych Oracla. Przyglądamy się bazom open source'owym i w iluś miejscach ich używamy, natomiast klasycznie robimy to i z tego co wiem, koledzy w innych bankach bardzo często używają również takiej konfiguracji. W przypadku serwerów aplikacyjnych najczęściej Linux pod spodem. Także na tym działają wasze pieniądze. Żeby wam pokazać coś, co spowoduje trochę zmianę waszego... Znaczy tak, jest rozpowszechnione wrażenie, że bank PKO BP jest dla emerytów.
Tak? Bank stara się przekazać wiadomość, że to jest nieprawda. Jest to bank dla wszystkich ludzi. W związku z czym chciałem wam opowiedzieć trochę o systemie IKO i pokazać, co jest pod spodem. IKO to jest taki nowy system płatności mobilnych, ten znaczek możecie zauważać. A możecie zauważyć reklamę. Jest to nowoczesna aplikacja, która działa bez kart kredytowych. Mam w niej geolokalizację, mogę robić przelewy, mogę kupować w sklepie, mogę wystawiać czeki, mam dostęp do całego rachunku bankowego. Jest to coś zupełnie innego, jeżeli chodzi o to, co mogę robić. A tu jest przykładowa płatność w terminalu płatniczym. Mogę się zalogować, na telefonie zobaczyć, wstukać kod na terminalu, zapłacić i dostać. Tak? I to realnie działa, ja na swoim telefonie to mam. Ale co wam chciałem powiedzieć, że pod spodem pod tym jest open source. To wszystko działa na open source. Ta architektura jest uproszczona, nie pokazuję wszystkiego, ale na górze jest typowy klaster bazodanowy. Niestety muszę pokazywać to w uproszczeniu, nie mogę wam pokazać wszystkich szczegółów. Serwery aplikacyjne działają na Linuxie, pod spodem jest Java, na frontendzie jest Linux. No im bliżej frontendu, tym mogę mniej powiedzieć. Ale ta aplikacja nowoczesna, która jest naprawdę unikalna w skali europejskiej, pod spodem działa na open source. Także ten bank jest trochę inny niż powszechnie się wydaje. A żeby za dużo nie mówić, to mi się zaplątała mini Radka, jeżeli ją poznajecie z reklam. Trochę anegdotycznie kończąc, chciałem powiedzieć, że od jednego z dużych producentów sprzętu dostałem zestawienie na temat dostępności systemów. I jako najbardziej dostępne systemy były podawane systemy specjalizowane. Potem tenże producent powiedział, że najbardziej dostępny jest Linux, po czym wymienił wszystkie główne korporacyjne Unixy, a na końcu Windowsy. Jest to o tyle ciekawe, że ten sam producent również sprzedaje Unixy, ale to pokazuje, jak wewnętrznie jest postrzegany Linux, a jaką pozycję zajmuje oprogramowanie open source, co się zmieniło. Jeżeli popatrzylibyście na to ileś lat temu, to pozycja open source'u w bankowości nie była tak duża. Teraz jest to zupełnie coś innego. I tak naprawdę tyle wam chciałem powiedzieć. Chciałem, żebyście zostało wam w głowie, jak dużą instytucją jest PKO Bank Polski, że nie jest to bank dla emerytów, że jest to bank dla wszystkich, że ma ciekawe pomysły, przedsiębiorczość, a pod spodem jest napędzany open source'em. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Zapraszamy jeszcze do zostania z nami.